Co się wczoraj odjebało, to ja nie. Niech to będzie przestroga dla was. Pisałem z osiemnastym levelem na Tinderze. Rozmowa się kleiła. Zaproponowałem w końcu spotkanie, do którego doszło. Pochodziliśmy po parku, zjedliśmy nawet kepsa. Raczej takie gadanie o pierdołach. Tegoroczna maturzystka. Zaczął padać śnieg i wyskoczyła z tekstem, że ma ochotę na jakiś film w scenerii zimowej. Śmieszkowałem, że może opowieści z Narni. Ona na to, że lśnienie jakieś by wolała i czy bym wpadł do niej na film. Długo nie musiała czekać na odpowiedź. Jak się okazało, mieszkała z rodzicami. Weszliśmy, przywitałem się ładnie. Jej matula zadała pytanie, czy zrobić nam herbaty do nauki. Że co kurwa? Jakiej nauki? Jak wyobraźcie sobie, że powiedziała matce, że korepetytora wzięła z matematyki z Gumtree studenta za dwadzieścia złotych za godzinę. Pomyślałem sobie, że pewnie chce trochę hajsu od rodziców wyprowadzić, mniejsza z tym. Włączyła film i powiedziała, że do łóżka w spodniach się nie wchodzi. I święta racja. Po kilkunastu minutach pod kołdrą zaczęła mnie gilgotać po wacku. No to zabrałem się do pieszczot i teraz najlepsze. Po około dwudziestu minutach weszła jej siostra i zaczęła drzeć mordę, że uduszę Martę! Wybiegła do starszych! Jeszcze nigdy w życiu tak szybko się nie ubrałem. Przyszła matka i pyta się, co się tu dzieje. A Marta, grzechu warta, zaczęła się tłumaczyć, że jej kręgosłup nastawiałem, bo źle spała. Matka się pyta, czy jestem w końcu studentem matematyki czy fizjoterapii. Powiedziałem, że fizjoterapii, ale byłem dobry z matmy w liceum. Tętno chyba dwieście, myślałem, że serce wypluje z nerwów, ale się udało, chyba uwierzyła. Później szybko się pożegnałem i uciekłem z tego pierdolnika. Nigdy więcej wchodzenia na chatę do laski, jeśli nie jest sama.